Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem to będą znaczki. No i oczywiście, jako że zbliża się Dzień Dziecka, właśnie kupiłem sobie znaczki. No i temat to są drapieżniki. Poczekajcie chwilę, otworzę sobie je. No i oczywiście mamy tam bardzo różne znaczki. No i mamy znaczek z Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Polska, Korea Północna. Tutaj są nawet takie nieząbkowane znaczki. Nie wiem, czy to jest normalne, czy nie. Chyba będą warte fortunę. Rumuńska poczta. Mamy kolejną Polskę. ZSRR, Tanzanię. Kolejne ZSRR. Przepraszam, że słabo widać, bo dałem przybliżenie. Afganistan, ZSRR, kolejny Afganistan, Rumunia i mamy Jemen. Mamy Polskę kolejną. Przedstawiam Wam jakby co najciekawsze znaczki z różnych krajów. No i mamy Republikę Burundi. Mamy taki malutki znaczek z Ajmanu. Mamy Kubę. Mamy znaczek z Panamy. Mamy znaczek z Mongolii.
I mamy jakiś dziwny znaczek, chyba z Malezji. Tu mamy Mongolię. Mamy znaczek o nominale 75 lei. Mamy Republikę Zairu, czyli obecna Demokratyczna Republika Konga. Mamy również NRD. Mamy również taki rumuński znaczek o nominale 150 lei. Mamy znowu nieząbkowany. Mamy Burundi. Ten znaczek już mam w swojej kolekcji. Tutaj mamy, poczekajcie, tu mamy znaczek z Madagaskaru o nominale 240 ariary. No i tu mamy Wietnam. Mamy mongolski znaczek. No i Polskę oczywiście. Węgry. Mamy nawet Bułgarię. Tu kolejna Bułgaria. Niektóre znaczki są naprawdę bardzo ciekawe. Tu mamy znaczek z Azerbejdżanu, taki z rybą. Czechosłowacja. I kolejny z Węgier. Przepraszam. Mamy Nikaraguę. Kolejny znaczek z Azerbejdżanu.
Kolejny ciekawy, którego nie miałem w kolekcji. I to będzie raczej na tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!